Witam Was serdecznie, Wasza Aga Celeste, terapeuta holistyczny, doradca życiowy, mistrz naturopatii, suicydolog, pedagog. Moi drodzy, <laughs> dopiero teraz nagrywam, bo po prostu tyle przeszkadzajek, ile miałam łącznie z nagraniem, które próbowałam przed chwilą zacząć i znowu coś. No to, no to słuchajcie, powiem tak, taki czas, nie dziwcie się, że macie jakieś tam opóźnienia. To sobie jeszcze tak zaczniemy. Robimy taki resecik. Witam Was. Słuchajcie, yy, dzisiaj nów dwudziestego czwartego lipca o dwudziestej pierwszej dwanaście. I tutaj jeszcze do tego dochodzi taka yy, koniunkcja Księżyca ze Słońcem. Hmm. No i to jest znowu niesamowicie mocny nów, który już czujecie od trzech dni. Może też dlatego, że niektóre osoby głupio się bawią i odprawiają jakieś rytuały, tak to nazwijmy. Życzę im powodzenia. Mówię o tych rytuałach <clears throat> niekoniecznie fajnych. No ale dobra, słuchajcie, wy też możecie sobie, jak to się mówi, swoje zrobić, ale to już w innych zakresach. Czyli takie klasyczne, na odnowienie. Dzisiaj przez najbliższe trzy dni takie pożegnanie z czymś starym. Jeszcze takie odejście od tego wszystkiego, co wam nie służy. Na pewno weźcie sobie jakąś fajną kąpiel z solą, z fajnymi ziołami albo po prostu prysznic z taką intencją, żeby ta sól rozpuściła, a woda zabrała. Znowu jakieś niekompatybilne energie, to co na was siedzi, co was męczy i co przeszkadza w normalnym życiu i funkcjonowaniu. Teraz jeszcze do dwudziestego ósmego sierpnia, mniej więcej dwudziesty ósmy, dziewiąty, mamy taki czas specyficzny. Osoby, które gdzieś tam oglądały kiedyś horrory, to wiedzą, że tam jak była walka z ciemnością, tak to nazwijmy, no to ten, no już słowo diabeł powiem, próbował gdzieś tam jeszcze pazurem zahaczyć na koniec. No i to jest jeszcze taki miesiąc, miesiąc, kiedy Ziemia jest jeszcze w bardzo silnych transformacjach, przetransformowywaniach pewnych energii. Czym to się objawia? Zmiany geopatyczne i częstotliwości, które wy bardzo mocno możecie odczuwać, odczuwać na waszym ciele eterycznym, no, co się potem wiąże, przekłada na ciało fizyczne, czyli jakieś takie dziwne bóle głowy, czy bóle mięśni. Oczywiście, dobra, ktoś powie, że to spiskowe, no ale dobrze, to i tak już wiemy, że pewne rzeczy są i są na to badania naukowe i dowody, że pewne uczelnie się tym zajmują. Także też różnego rodzaju częstotliwości, które w tym momencie mogą na Was wpływać też niekompatybilnie i właśnie na te wrażliwe jednostki w taki sposób oddziaływać. Niemniej i tak mówię, róbcie swoje, nie przejmujcie się, bo teraz jest jeszcze taki miesiąc, co mówię, jeszcze Wam będzie dużo różnych dziwnych rzeczy wywalać. No dobra, wrzesień też nie będzie jakiś łatwy, ale już będzie inaczej, już będzie po zmianie energii. Słyszeliście teraz już jakiś czas temu o tym, jak zwierzęta uciekają z Yellowstone, prawda? Bo tu też było pytanie o to. No faktycznie są tam jakieś mocne zawirowania geopatyczne. No wiadomo, że wybuch może być różny, ja już o tym wulkanie mówiłam rok temu, a wiele rzeczy z zeszłego roku się na ten przesunęło, także w zasadzie idzie jakaś taka bardzo mocna aktywność po tym pasie wulkanicznym. I tak jak mówię, jest przesunięcie czasowe, ale możliwe, że faktycznie koniec sierpnia, wrzesień, no jeszcze do połowy października tutaj może być bardzo mocno i dziwnie. No dlaczego teraz mówię? Dlatego, że ten nów po prostu daje Wam i podwaliny, i pewne zapoczątkowanie czegoś, co idzie na najbliższe miesiące i lata. I to będzie tak jakby też taki czas warunkujący dla Was. I tutaj znowu musicie się poważnie zastanowić, <laughs> co Wam sprzyja, co nie sprzyja. Bo teraz przede wszystkim w jakichś relacjach, związkach, w relacjach czy tam zawodowych, czy personalnych, bardzo mocno Wam w ostatnim czasie też wywalają różne rzeczy jeszcze bardziej niż wcześniej. Pokazuje się prawda, Wy sobie uświadamiacie, Boże, w jakim ja związku tkwiłem, albo jak ten pracodawca mnie wykorzystywał, albo no właśnie, wykorzystywał, dawałem się wykorzystywać, trwałem w czymś, w jakimś syndromie sztokholmskim, no tak to nazwijmy, tutaj już a propos związków. I często właśnie teraz, teraz, teraz w tym roku dużo osób nagle tak się otrzeźwia, można powiedzieć, i przeprowadza jakieś bardzo ważne rozmowy. I to jest właśnie ten czas, słuchajcie, ten nów. Jeżeli macie jakieś trudne sprawy jeszcze w rodzinie nierozwiązane, w relacjach, to to jest ten czas, ten, te najbliższe cztery dni, żeby w końcu wprost powiedzieć. Ja nie powiem, że się zbuntować, no ale w pewnym <laughs> sensie, no macie tego Urana, Macie tą rewolucję i tak jakby nie zakończycie pewnych rzeczy, jeżeli wy będziecie żyć w kłamstwie. No bo, znaczy w kłamstwie, no nazwijmy to w pomijaniu prawdy, nie mówieniu na jakieś tematy, bo tak czasem mówię, a o czymś nie rozmawiam, to to nie istnieje. Tak, tylko to wam potem wali w ciało, tak można powiedzieć. Macie totalną biologię, wiecie gdzie, co, jak to się mówi, które części ciała czemu mniej więcej odpowiadają. No a my do tego też nawiązujemy na naszych kursach. No i dobrze. I teraz tak, dużo osób może jeszcze mieć jakieś takie zawirowania właśnie, no dobra, no to tutaj mamy zmianę pracy, zmianę związku, e, zmianę zamieszkania, także to jest kolejny taki czas fajny, słuchajcie, jak już dawno zwlekaliście ze zmianą e, jakąś tego typu, no to właśnie to jest ten czas, żeby stworzyć podwaliny pod coś nowego. I pamiętamy, że znowu, że rzeczy nie są takimi, jakie się wydają, że spadają te zasłony wszystkie. Pokazuje się taka prawda, którą nawet nie braliście pod uwagę, że ona istnieje. I to jest bardzo często tutaj, u, pokazują się prawdziwe oblicza niektórych osób. No i może lepiej, bo tu w naszym, że tak powiem, środowisku, tak to ujmijmy, ezoterycznym, czy tam naturopatycznym, czy jakby na to nie patrzeć, to też wypadałoby, żeby przestrzeń gdzieś tam przenicowała. No ale tak jak mówię, to są właśnie wybory, kto sobie do kogo pójdzie i potem jakie ma konsekwencje. Lub kto z kim współpracuje i też jakie ma potem konsekwencje. Albo znowu nie współpracuje, tylko go się w coś wciąga i to też czas niepotrzebnie absorbuje. No ale to też, jak to się mówi, wszystko macie do rozważenia. Na ile chcecie się w coś angażować, co nie jest wasze, na ile was ktoś w coś wrzuca na siłę, na ile zabiera przez to wasz czas, na ile szarpie to wasze nerwy i spokój, a potem też przekłada się na wasze stany zdrowotne albo finansowe, albo w ogóle partnerskie, tak? Bo, bo powiedzmy są jakieś takie osoby, które ciągle do was wydzwaniają, absorbują was swoimi problemami, absorbują rzesze osób, <laughs> a potem się z tego robi jakiś totalny bałagan. I to, to są jeszcze rzeczy gdzieś tam, które trwają. Macie to i w kwestiach zawodowych, i w rodzinach. I ten nów właśnie jest na taką jeszcze weryfikację, takie wyciszenie i zastanowienie się. Mamy niesamowicie mocne przyspieszenie czasu. Ja od razu powiem, że te wszystkie zmiany, które teraz będą na Ziemi, to jeszcze raz, bo pytacie się mnie ciągle o te wyjazdy. No, ja bym tak gdzieś, powiedzmy tak, koniec września, czy ewentualnie jeszcze tam do połowy października, to no tak starała się jednak nie, nie przemieszczać gdzieś pomiędzy kontynentami. No tak to ujmijmy. Oczywiście, dobra, o wiele rzeczy mnie <laughs> pytacie, to tak jak mówię, w końcu nagram te osobne filmiki, ale widzicie, nawet z tym filmem dzisiaj, jakie mam mocne opóźnienie.
Albo nagrywam trzy dni wcześniej, cztery, albo widzicie dzisiaj już w sam nów. Pamiętajcie tak, że jeżeli coś jest jakieś takie powtarzalne i synchroniczne, ale bardzo Wam nie odpowiada w wielu aspektach, bo ciągle jakieś sytuacje wracają, to po prostu no, czas to zmienić. I to jest ten czas. Znowu, wiem, powtarzam się. I teraz y, oczywiście jak ktoś, nie wiem, nie widzi tej synchroniczności, my też na naszych sesjach patrzymy głębiej, patrzymy wcieleniowo, reinkarnacyjnie. Dobra, dla tych osób, co nie wiedzą, o czym mówię, to te całe kroniki Akaszy, ta nazwa, która została ostatnio wprowadzona, tak? Ja mówię ostatnio, bo jak wiecie, regresingiem zajmuję się ponad trzydziestu lat. Także jeżeli sami nie dajecie rady, to gdzieś tam wiadomo, zapraszam na sesję. No i teraz macie tak. dziesiątego sierpnia jest pełnia o dwudziestej pięćdziesiąt sześć, ale ósmego jeszcze macie sierpnia tak zwaną bramę lwa. I ta brama lwa jest też bardzo taka mocna, specyficzna. Można powiedzieć, że każdy miesiąc ma swoje urodziny, no nie? I właśnie tutaj też ten ósmego sierpnia jest taki przełomowy. I znowu w tym czasie pomiędzy pełnią, pomiędzy nowym a pełnią, gdzieś tam wzrastają jakieś wasze potencjały, wzrasta, tak jak księżyc wzrasta i wzrasta to wszystko do pełni, żebyście mogli tak jakby to potem ukonstytuować, tak to nazwijmy. No i teraz tak, bierzemy sobie teraz jeszcze te wasze, jak to się mówi, karty, one są takie fajne, te karty marzeń i snów, co dla waszego rozwoju duchowego, no bo jesteśmy w tym czasie rozwoju duchowego. Zobaczymy, co nam tutaj wychodzi. No i słuchajcie, to jest piękna karta, właśnie taka nawiązująca do tego nowiu. Zobaczcie, to jesteście wy, wasz potencjał, który rozkwita jak ogród. I chociażbyście byli w tym momencie na pustyni, to i tak jest takie piękne po prostu y, rozprzestrzenianie się, rozkwitanie. To jest to, że teraz właśnie macie się skupić na sobie. Wiadomo, że tam trzeba pomagać bliskim i tak dalej, ale skupiać się na sobie, na swoich potrzebach i rozszerzacie częstotliwości, które dają Wam pewien rodzaj fajnej rezonacji, tak to nazwijmy, z fizyki kwantowej, e, która daje Wam później możliwość tego, że tą częstotliwością przyciągniecie harmonicznie uniwersalne prawa przyrody inne częstotliwości, które w ostatecznym rozrachunku dadzą Wam coś fajnego, bo Wy jesteście w fajnych wibracjach, przyciągacie coś fajnego.
No już abstrahując te rzeczy, co Wam się czyszczą i co Wam próbują bardzo mocno te wibracje pozakłócać. No i to właśnie mocne przyspieszenie czasu, które Wam tutaj też zakłóca jakieś tam codzienne czynności. No właśnie, już niedługo będzie konferencja. Tutaj yy, polecam nazbierać sobie piołunu, ususzyć potem przez cały rok można okazać. Tak, słuchajcie, w ogóle nawet nie tylko sam piołun, macie tam piołun, piołun bylica, yy, bo tam są trzy rodzaje. Yy, możecie sobie yy, oczywiście każde możliwe zioła ususzyć, tak jak robili nasi przodkowie, yy, tak jak tam zbierali na Matki Boskiej Zielnej, czy no w ogóle o każdej porze, gdzie te zioła fajnie wyglądają, no najlepiej jak już mówimy w pełni, no bo wtedy pięknie się te zioła nasycają energetycznie, no bo jutro jest czas na zbieranie korzeni ziół za miesiąc. Ja tak patrzę właśnie jeszcze na te, tak, oregano już teraz kwitnie różne. Także słuchajcie, to tutaj jeszcze dokładnie mamy, czy nawet Polska Szałwia, mamy mnóstwo swoich własnych ziół. Ale jeżeli będziecie już zbierać je z intencją na oczyszczanie, bo też jak zbieracie wszystko, jak coś robicie, pamiętajcie, żeby robić to z intencją. Tutaj było jeszcze pytanie, czy jedziemy na jakieś festiwale. No, no nie, już nie jedziemy na żadne festiwale. Na razie jesteśmy poza, także bardziej jesteśmy dla Was gdzieś internetowo dostępni i no i jeszcze dobra, to jeszcze będę o tym mówić kiedyś. <laughs> I teraz tak, kolejne, zobaczcie, bardzo fajna karta mi się wyciągnęła. Tu jest znowu takie wykuwanie, wykuwanie potencjałów. Czyli Wy już macie jakieś tam ramy, coś macie ukształtowane. No i to jest też czas na ten nów, na tą Waszą transformację. Na to, jakie Wy chcecie mieć podwaliny i pod co Wy chcecie mieć te podwaliny. I teraz patrzymy dalej. O, no to jest, słuchajcie, też piękna karta. <laughs> To jest właśnie o tych relacjach, tak, że zróbmy tak, żeby te relacje były przejrzyste, czyste, no i żeby były fajne, pogodne, żeby one miały taki, jak to się mówi, charakter delikatny. I teraz słuchajcie, teraz jest jeszcze taka właśnie kolejna kwestia, bo wiadomo, że mierzycie się teraz z różnymi trudnymi kwestiami. Spróbujcie do tego tak podejść bardziej na luzie, bardziej humorystycznie. No czasem jest tak, że już ktoś ma tam skrajność w jakichś takich ciężkich sytuacjach i po prostu po środku siada i się śmieje. No tak, jest, jest coś takiego, bo to już nie wiadomo, czy śmiać się, czy płakać czasami i, i niestety tak od pół roku taki czas trwa i spotykają Was jeszcze takie różne rzeczy. Ale słuchajcie, to też jest pomysł, tak? Powiedzmy, że jest coś takiego ciężkiego, trudnego. Ja nie mówię, żeby to bagatelizować, ale jeżeli już zrobiliście wszystko, co mogliście w zakresie, a dalej to nie jest tak, jak być powinno, to spróbujcie zrobić coś takiego, że po prostu Nie mówię, żeby bagatelizować, ale tak jakby zróbcie tak, żeby ten problem był mniejszy. To tak jak, nie wiem, tak jakby się wam tutaj zmaterializował jakiś tam stwór i zamiast uciekać, no to no po prostu zacząć się śmiać, nie? Już mówię tak bardzo... Hmm.
This looks like an incomplete request.
O, jejku, wiecie co jest najlepsze?
Could you please?
W tym momencie mi się włączył ten, sztuczna inteligencja mi się włączyła. <laughs> Ja mówię tutaj o wiecie czym i włącza się. No, ciekawa synchroniczność. Też są właśnie ostatnio różne ciekawe te no, dywagacje na temat tego, co się dzieje ze sztuczną inteligencją i to jest też mocny temat. Dobra, ja już naprawdę postaram się coś ponagrywać, już ponagrywać z tymi mikrofonami, z tym wszystkim, już też osobno do wrzucenia. Tylko że takie nagranie to jest często dla mnie dwie godziny, <laughs> półtora do dwóch godzin po prostu, zanim się to wrzuci, zanim to się... I dlatego też tak, jak przychodzi co do czego, to w ostatniej chwili nagrywam na żywo, więc... Ale dobra, to też będę zmieniać takie postanowienie na nów, żebyście mieli to nie w zakładce na żywo, tylko w większości na y, takich, no na tej pierwszej, wstępowej. Tutaj jeszcze sobie pociągniemy na najbliższy czas, powiedzmy na, dla Polski, na te najbliższe trzy tygodnie. O kurde, gruby temat, słuchajcie. O kurde, wiecie co? <laughs> No to jest karta śmierci, tak? Ale to jest po prostu transformacja. Ale zobaczcie, jaka, jaka ciekawa wyszła, tak? To, to co my prowadzimy czasem zajęcia, jak ktoś tam chce z tarota intuicyjnego. Akurat ten wybrałam, tak? Tych tarotów mam dużo, akurat wybrałam ten, to jest ten tarot snów. I to jest tak jakby ktoś, no słuchajcie, nie wiem, może ta osoba wam kogoś przypomina. <clears throat> No dobra, już tu nie nawiązuję do polityki, ale nawiązuję. Generalnie, no to wychodzi na to, że faktycznie mogą być jakieś zawirowania. Ja pewną rzecz powiedziałam w tym nagraniu u Rachela, w tym nagraniu Czarny Papież. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Nie chcę tego tu głośno powtarzać. Jeżeli po prostu szkoda mi tego nagrania dzisiejszego, a to nie jest aż tak ważne. No zobaczymy, jakie przeszkadzajki i co zrobią, żeby pewna sytuacja, która ma w rządzie nastąpić chyba szóstego sierpnia, żeby nie doszła do skutku. Bo generalnie to o to chodzi. No macie tam węża, macie zdradę, tak, macie, no to jest akurat coś w stylu kobry, no ale okej. I faceta w kapturze, który działa skrycie w księżycu, tak, tak to nazwijmy. No ale dobra, jakiś rodzaj zmiany transformacji ten najbliższy, najbliższy czas. Hmm. No tu mamy, słuchajcie, też taką inną kartę buławy, tak, że to i tak tutaj ktoś będzie się, e, czwórka to znaczy z no, bawił, imprezował, będzie, no to jest tak, ale to też będzie takie, że ktoś będzie odwracał waszą uwagę, żeby zadziało się tam coś innego, no ale to jakby też nic nowego jest to, jak to się mówi, nie powiedziałam jakichś nowości, bo to trwa, tylko byle to zauważyć. I byle zauważyć, co jest tym odwróceniem uwagi, a co w tym czasie się wam znowu tam przepycha, tak?
No i mamy głupca. Słuchajcie, to jest też bardzo fajna karta, bo to jest też taka karta na ten nów, tak? Czyli coś, co się fajnie w tym momencie zaczyna, to znowu przechodzi jakąś taką na lekkości, bo teraz właśnie chodzi też o to, żeby wiele rzeczy robić na lekkości i dopiero to Wam da możliwość takiego, no fajnego, nazwijmy to, realizacji czegoś, tak? Więc tutaj jest, są takie fajne podwaliny, tęcza, jeszcze może niektóre rzeczy właśnie nie są wyraźne, jak ta twarz tutaj, jeszcze są pewne rzeczy zawieszone w powietrzu, ale zawsze od czegoś trzeba zacząć. Także słuchajcie, pomimo jakiejś takiej ciemności, tak to nazwijmy, jakiejś totalnej ciemności, to macie też tutaj światła, tak? Tylko że to światło też nie jest, ani ta ciemność nie jest do końca ciemna, tak to nazwijmy, ani to światło nie jest do końca mm, jasne, wyraźne i to też jest wszystko zawoalowane. Tam są też te chmury, no w chmury, jak to pamiętacie w kartach, w Lenorkach, no to no też mają swoją specyfikę. No, dobra. I teraz tak, to co mamy dla Polski. No dobra, a co mamy dla świata? No tu mnie już dla świata kusi, żeby wziąć inne, ale już nie chcę mi się teraz wstawać, nie przygotowałam, zobaczymy, no może te nam coś pokażą. No dobra, co tu mamy dla świata na najbliższe dwa tygodnie? Ha, kurde, wiecie co, to jest ciekawa sprawa, bo tutaj jest... No dobra, ktoś tu zbiera kasę i, i schrzania, no tak to nazwijmy, tak? Ja już to tak nazwę. I ktoś też coś próbuje zabrać i się, no, przemieścić, akurat mam takie skojarzenia tutaj. To jest moje, tak? No i tutaj mamy jeszcze, no ale to jest to, że właśnie po niektóre rzeczy można sięgnąć, tak? Tylko że nie zawsze jest taka możliwość, albo wam ktoś to utrudnia. I to jest, słuchajcie, taka dość mocna dla świata karta też. Czyli właściwie co tak naprawdę, no macie tutaj kobiety z zamkniętymi oczami, z dwoma mieczami. I co? Hm. To jest taki rodzaj, no powiedzmy, działania na ślepo, bez ruchu, tak to ujmijmy. Tak jakby sprawiedliwość jest ślepa i tak dalej, ale a mi się wydaje, że to jest taka bardzo wymowna karta. Dobra, już nie będę tutaj w to wchodzić, mało ważne. Chcieliście, wyciągłam. Kiedyś wam znowu zrobię dla znaków Zodiaku, tak jak chcieliście, tak jak kiedyś. Ale słuchajcie, olać to wszystko, naprawdę. Wyjdźcie z ram, wyjdźcie z schematów i po prostu idźcie za polem, bo to jest teraz najważniejsze. Co to znaczy iść za polem?
To znaczy, że okej, wiadomo, że różne są przeciwności, ale jeżeli w jakichś zakresach one się zbyt mocno nasilają, dobra, ja wiem, że teraz jeszcze przestrzeń utrudnia jakieś wasze fajne, pozytywne działania, roz, rozwój, żebyście dotarli czasem do jakichś fajnych ludzi i to, to jest też taki osobny temat. Widzicie? Ja po prostu powiem wam, że nawet to nagranie nie jest takie, jakbym chciała, ale gdybym ja teraz zaczęła się nad tym zastanawiać, zaczęła to wszystko, to, to, to by tego nagrania też nie było. Okej, taki jest teraz czas i to nagranie to bardzo fajnie, myślę, mimo wszystko pokazuje. Wyciągam tutaj jeszcze mudry dla Was. No to jest po prostu przede wszystkim, powiedzmy, czas refleksji. Także sobie dzisiaj posiedźcie ze sobą dzisiaj i ten tydzień do końca. Jeżeli macie jakieś trudne rzeczy, po prostu się z nimi pożegnajcie do imentu. Niech po prostu to wszystko pójdzie, wykasuje się, odetnijcie to, jeżeli jest taka potrzeba, zablokujcie jakieś osoby, po prostu, jeżeli się inaczej nie da, bo niestety w tym momencie jest wiele osób, do których normalny dialog nie dociera. Są w jakimś zapętleniu, zamieszaniu, no niektóre mają towarzystwo, wiecie co mam na myśli i to wszystko jest... No to po co się wysilać, po co będziecie tracić waszą energię, tak? No i macie tak, połączenie przynależę, to jest taka, ciekawe czemu akurat się nam to wyciągło. A już wiem, to jest jeszcze karta, która pomaga wam radzić sobie z alergiami i wzmacniać układ odpornościowy. A teraz jest też pewna specyfika. No i tutaj oczywiście też jak robicie mudry, to jak to się robi? No znowu jakaś kolejna mudra, która nie jest łatwa. <laughs> Bierzemy tak, ten palec, ten zginamy, ten dajemy tu, a tamte dwa nam wystają. I to jest ta mudra właśnie. Ok. Jeszcze raz Wam pokażę, to jest ta mudra, to jest mudra pszczoły. Ale słuchajcie, to jest też takie tutaj ciekawa afirmacja do niej. Z odwagą, determinacją idę na spotkanie z przyrodą, bliźnimi oraz wyzwaniami codzienności. Czyli ja rozumiem, że jak wy macie jakieś wyzwania codzienności, to po prostu robicie sobie, no po prostu tą mudrę. Oddychacie. Możecie sobie ją trzymać na wysokości splotu, wysokości serca. Ja tak czuję bardziej, że w tym wypadku splotu, tak, bo to są te wasze emocje. Tutaj jeszcze przypominam o naszych pierścieniach tensorowych, tych na nowy wymiar wiedzy. Oczywiście te osoby, które mają pierścienie tensorowe od nas, to znaczy te, które Wam dobierałam personalnie, czy przez internet, czy na żywo, to dzielcie się z Waszymi spostrzeżeniami, Waszą pracą z nimi, bo też jest to dla nas ważne, dlatego że my też cały czas się tutaj rozwijamy.
I, no i dbamy o jak najlepszą jakość. No i tak jak już mówiłam, mamy nowe, nowa medycyna wibracyjna, tam macie jeszcze w zakładkach, na playlistach macie całą playlistę właśnie dotyczącą pierścieni, z czego dwa nagrania już takie bardzo konkretne. Wiecie co? Długo nam to nagranie dzisiaj <laughs> zeszło, dwadzieścia sześć minut prawie. A tu jest jeszcze jedna mudra, dobra. Wszystko w jednym, jedno we wszystkim. Proszę bardzo. Się śmieję, że tak długo jak nie mogłam do tego nagrania siąść, to teraz tak długo nagrywam, ok. I teraz mamy tak, znowu wszystko w jednym, <laughs> czyli po prostu taka, słuchajcie, banalna mudra. Po prostu te palce są tak i w tym wypadku, no, banał, no nie? Wszystko w jednym, jedno we wszystkim. Czyli mamy dzięki połączeniu z wiecznym światłem objawia się moja prawdziwa natura, która promieniuje miłością do świata. Niniejsza mudra ma regenerujący, wzmacniający wpływ na całe ciało, rozjaśnia, oczyszcza ducha oraz stanowi balsam dla duszy. No, muszę powiedzieć, że naprawdę fajnie to się dzisiaj dobrały te karty, zresztą jak zawsze, też jakiś rodzaj synchroniczności. No i dzięki naszemu związkowi ze świadomością kosmiczną możemy porzucić lub zrzec się naszych wszystkich obaw, wątpliwości, zmartwień, codziennych problemów. W bezpieczeństwie owej więzi nigdy nie czujemy się samotni, wszyscy jesteśmy jednym. Jeszcze a propos tych przepowiedni, ja Wam tylko powiem, że tak jak kiedyś ktoś mówił, uciekajcie do Stanów i w ogóle już tam niektóre osoby wyjechały do Ameryki Północnej, no na mój gust tam nie będzie jakoś wybitnie bezpiecznie, zresztą to ja już mówiłam. Także też w najbliższych jakiś tam czasie, jak możecie sobie odłożyć tego typu wyjazdy, tak samo na ten pierścień pacyficzny. No chyba, że chcecie mieć wrażenia albo już tam nie wrócić, chociaż tak jak mówię, jak macie gdzieś być i się ma wam nic nie stać, to też tak będzie. Bo są takie przypadki, że tak mówię, ktoś przeżywa jako jeden jedyny tu czy tam, więc tutaj nie można, no nie chcę was źle programować, tak? No ale pytaliście się, to odpowiadam. Także słuchajcie, zostańcie w trybie cały wszechświat nam sprzyja i wyciągnijcie wnioski właśnie z os- waszych ostatnich dni, miesięcy, jak to wszystko wygląda. I oczywiście, jeżeli chcecie tak samo to, co rozmawialiśmy, wiedzieć, na jakiej jesteście linii czasowej lub jeszcze zobaczyć jakieś pewne zależności lub po prostu zrobić jakąś regulację, to tak jak mówiłam, będziemy jakieś terminy umawiać, tylko dawajcie mi trochę wcześniej znać, jak ja mówię, trochę wcześniej, bo też tak różnie bywa z tymi mocami przerobowymi. Teraz miałam jeszcze chwilę takiej przerwy, trochę przymusowej. No, dobra, trzymajcie się.